Możemy sobie wykonywać podstawowe pomiary i sprawdzenia. Tutaj fajnym przykładem będą te rury, które są na górze. One oczywiście zostały sfotografowane za pomocą zdjęć panoramicznych ze skanera, ale jednocześnie również zeskanowane. Możemy sobie wykonać na przykład pomiar średnicy każdej z tych rur. Pojedynczym kliknięciem wskazujemy rurę, która nas interesuje, a oprogramowanie automatycznie wychwytuje obwód tej rury, wskazując jej średnicę. Dodatkowo możemy sobie wykonać pewne pomiary odległości pomiędzy tymi rurami. I ten pomiar odległości możemy wykonać zarówno od elementów zewnętrznych, czyli od krawędzi rury, jak również aby ten pomiar wykonywany był od osi rury. Czyli klikając w daną rurę, oprogramowanie wyszuka nam oś, wstawi tam punkt, następnie klikamy kolejną rurę, on znowu wstawi nam punkt w osi tej rury i pokaże odległość, która tutaj wynosi dwadzieścia dwa centymetry i jeden milimetr. Oczywiście jeden milimetr może być to błąd skanowania, bo pamiętajmy, że sam skaner, samo urządzenie ma błąd pomiaru na poziomie trzech do czterech milimetrów.